Kiedyś sprzątanie kojarzyło się z jednym: odkurzacz, mop, ścierka w dłoń, no i jedziemy. Dziś dzięki robotom sprzątającym jest o wiele prościej, ale i tu sporo w ostatnim czasie się zmieniło. Nowa Roomba Max siedemset pięć Combo to najbardziej zaawansowany model, jaki iRobots kiedykolwiek stworzył, a biorąc pod uwagę to, że roboty robią od ponad trzydziestu lat, to jednak o czymś świadczy. Nowa wersja za punkt honoru postawiła sobie jedno: gdy ją włączysz, masz się po prostu już niczym nie przejmować. Za Twój święty spokój i czyste mieszkanie odpowiada szereg zaawansowanych technologii z liderową nawigacją i stale uczącym się A I na czele. Robot jest na tyle sprytny, że już po kilku sprzątnięciach zorientuje się, gdzie najwięcej brudzimy i w kolejnych cyklach to od tych pomieszczeń rozpocznie pracę. Podczas kursowania po podłogach używa wałka mopującego Power Spin, na dywanach z dużą mocą zasysa i zamiata wszystkie zabrudzenia, a do tego dzięki specjalnej osłonie ochronnej nie moczy materiału. Kluczowe jest też to, że robot po sprzątaniu zajmuje się sam sobą. Grzecznie parkuje w bardzo stylowej stacji AutoWash, gdzie pierze i suszy wałek, oczyszcza pojemniki, dozuje koncentrat i przygotowuje się do kolejnej misji. Jedną z nich jest także udział w Tech Awards dwa tysiące dwadzieścia pięć, największym technologicznym plebiscycie w Polsce. Wyścig o pierwsze miejsce już trwa. Jeżeli nowy iRobot się Wam podoba, możecie na niego zagłosować na stronie, którą widzicie na ekranie.